Zdobywaj wiedzę dziś i zawołaj z całych sił Blippi!
Hej! To ja, Blippi. Jestem w parku Medieval Times w Orlando na Florydzie. Wow! Zobaczcie! To ogromny zamek! <laughs> Tak! Wow! Jak w średniowiecznych czasach! To było bardzo, bardzo dawno temu. No, mówimy to o jedenastym wieku. Wow! <laughs> Wiecie, że w średniowieczu ludzie nie mieli samochodów? Nie, jeździli wtedy na koniach. <laughs> Śmiechowo! Hej, jesteście ciekawi, jak to było żyć w średniowieczu? Tak, ja też! Dlatego będziemy dziś razem zwiedzali zamek w Orlando. Wszystkiego się dowiemy! Tak! Kto wie, może uda nam się zobaczyć prawdziwego rycerza, ale byłoby super! <laughs> No już, przekonajmy się! Wow! Spójrzcie! To prawdziwy, żywy koń! Dzień dobry, panie koniu! <laughs> O, jest taki fajny! W tej chwili jesteśmy w wiejskich stajniach. Tak, stajnie to miejsce, gdzie koń dostaje jedzenie <laughs> i chodzi spać. Mi, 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 mi. Mi, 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 mi. <laughs> Tak, by obudzić się gotów do udziału w turnieju rycerskim. Tak! Hej, wiecie, jaki dźwięk wydaje koń? Tak, dokładnie. Konie rżą. Hej, chcecie rżeć jak koń razem ze mną? <laughs> Dobrze, super, zaczynamy! Ja, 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 ja. <laughs> Ale śmieszne. No, mamy tu prawdziwego konia, ale musimy pomóc przygotować go do udziału w wielkim turnieju rycerskim. Szybko, chodźmy! Wow, spójrzcie! Na stole jest wszystko, czego będziemy potrzebować, by przygotować konia do turnieju rycerskiego. Tak, patrzcie! Wow! <laughs> Tak, to specjalna szczotka, którą czyścimy koński grzbiet z piachu, błota i całego brudu. Tak. <laughs> To szczotka do ciała, więc czyści się nią ciało konia. Wow! Spójrzcie na tę szczotkę! Aj, kłująca! <laughs> Tak, to szczotka do czesania końskiej grzywy i ogona. Aha, ma takie długie igły, żeby lepiej rozczesywać włosy. Podobnie jak z grzebieniem. <laughs> <laughs> Żartuję. Wow, widzieliście to? To wszystko będziemy musieli założyć koniowi na grzbiet. Mamy tu podkładkę. Tak, podkładka. Jest bardzo miękka i gąbczasta. Uuu, squeeze, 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 squeeze. <laughs> Zakłada się ją najpierw, by mieć pewność, że nasze siodło jest dla konia wygodne. Tak. Wow, zobaczcie! To jest prawdziwe, bardzo duże siodło! Siodła mogą, uu, być bardzo ciężkie. Zakłada się je na grzbiet konia tak, by rycerze mogli potem na nich jeździć. <laughs> Siodło zapina się, tworząc jakby pas wokół konia. Uhuhu. Zapina się siodło, wskakuje na nie i można jechać. I to bardzo, bardzo szybko. <laughs> Zabawne. Wow, a to... To jest ostatnia rzecz, którą musimy założyć koniowi na grzbiet. To nazywa się kropierz. Tak, kropierz, który mam, ma kolor zielony i brązowy. Tak, doskonale. Aha, dzięki kropierzowi rycerz może łatwiej odróżnić jednego rycerza od drugiego rycerza. Inaczej wyglądaliby tak samo, w metalowych zbrojach i na białych koniach. Tak, czyli kropierz zakłada się na końcu po założeniu siodła. No, mamy wszystko, czego nam trzeba. A skoro tak, to nie ma co czekać. Pora przygotować konia do turnieju. Dobra? Trzeba wyczesać konia. Chodźcie! Uh, no hej! Zobaczcie! Mamy tu naprawdę pięknego konia. Dzień dobry! Jego imię to Humo. Hej, Humo! <laughs> Najpierw musimy przeczesać jego sierść, czyli włosie. <laughs> Końska sierść, <laughs> bez sensu. <laughs> Tak. Czeszu, czeszu, czeszu. Wyczeszemy cały brud, cały brud. <laughs> Tak, a skoro już to zrobiliśmy i na jego grzbiecie nie ma już brudu ani piasku, czas założyć podkładkę pod siodło, siodło, a na koniec kropierz. Do dzieła! Tak, udało się! Pomogliśmy Humo wystroić się na turniej rycerski. Spójrzcie, jego barwy to zielony i brązowy. <laughs> Tak! Świetnie się bawiłem, przygotowując Humo do wielkiego turnieju. A teraz pora, byśmy to my znaleźli jakieś stylowe, średniowieczne stroje. <laughs> Dobra, musimy już iść, ale myślę, że Humo spisał się w roli konia bardzo dobrze. I że dostanie za to na kolację jakieś pyszne warzywa i owoce. Od nas dostanie kostkę cukru. <laughs> No hej! Dobra robota, Humo. Uhuhu, łaskoczesz!
<laughs> Humo, dobry z ciebie konik. Pora założyć na siebie coś średniowiecznego. Chodźcie! Hej, to ja, rycerz Blippi! <laughs> Żartuję. Nie jestem rycerzem, ale dzisiaj wy i ja nauczymy się, jakby to było, gdybyśmy byli rycerzami tysiąc lat temu. Wow, to było naprawdę bardzo dawno temu. Zastanawialiście się, jakby to było być rycerzem? Hmm, no, trzeba być odważnym i umieć jeździć konno. Iha, iha, iha. <laughs> Ale śmieszne. I trzeba być silnym i miłym. O, tak sobie myślę, że prawdziwi rycerze nie mieli łatwego życia. <laughs> Wow! Zobaczcie! Prawdziwy rycerz! O, o! Już nie mogę się doczekać, bo wiecie co? Nie tylko poznam dziś rycerzy, ale zostanę też jednym z nich. Ale najpierw muszę zaliczyć trzy rycerskie wyzwania. Wow, popatrzcie! To będzie pierwsze rycerskie wyzwanie. Zwie się Wyzwanie Wielkich Obręczy! <laughs> Tak, więc by zwyciężyć w pierwszym wyzwaniu muszę wziąć lancę, czyli taki jakby bardzo długi kij. I trafić nią w dwie obręcze z rzędu. Jedną tutaj i drugą aż tam po drugiej stronie. Hm. Jeśli trafię w jedną, próbuję znowu, aż trafię w obie. I zwyciężę w rycerskim wyzwaniu! Tak! Czuję, że to będzie świetna zabawa. Ale najpierw wezmę rycerski sprzęt. Chodźmy! Wow, spójrzcie! To najprawdziwsza rycerska lanca! Wow, jest naprawdę ciężka. To jej będę używał, by zwyciężyć w wyzwaniu wielkich obręczy. Hm, ale czym jest rycerz bez swojego rumaka? Zobaczcie, oto mój dzielny rumak Brownie. Witaj, Brownie! Hej! Uuu. <laughs> Dobra, znalazłem lancę. Mam Browniego. Jestem gotowy do rycerskiego wyzwania. Ruszajmy! Ja, ja. No dobrze, ruszam. Gotów, Brownie? Ja. <laughs> Okej. Też jestem gotów. Rycerskie wyzwanie! <laughs> Wow! O, mam tylko jedną obręcz. To oznacza, że Brownie i ja musimy wziąć udział w rycerskim wyzwaniu jeszcze raz. Ja. Brownie też tak myśli. Dobra, jazda! <laughs> Dobrze, spróbujmy jeszcze raz. Myślę, że dam radę. Ruszajmy! <laughs> Tak! Uhu, ależ to było ciężkie! Rycerskie wyzwania są męczące, ale patrzcie, złapaliśmy trzy obręcze! <laughs> Dziękuję za to, że mi pomogłeś. Yeah! <laughs> Ale świetnie się bawiłem! Ale teraz pora ruszać na drugie rycerskie wyzwanie. Ruszajmy prędko! No już! Wow, Brownie! <laughs> Tak, ukończyliśmy pierwsze rycerskie wyzwanie. Jeszcze dwa i zostaniemy rycerzami! <laughs> Tak. Dobra, drugie wyzwanie rycerskie jest jeszcze trudniejsze. Trzeba być zwinnym i silnym. No i dobrze umieć jeździć konno. <laughs> Tak. To wyzwanie to rzut flagą. Chodzi o to, że ja i drugi rycerz rzucamy do siebie na zmianę flagi trzy razy. I jeśli złapiemy swoją trzy razy, to zwyciężamy w wyzwaniu. <laughs> Dobra, zaczynamy. Będę potrzebował drobnej pomocy, więc przyjaciel Sir David wystąpi ze mną. Dobra, gotów, Sir Davidzie?
Gotów.
Dobrze, to ruszajmy!
Trzy, dwa, jeden. Trzy, dwa, jeden. Trzy, dwa, jeden.
<laughs> Tak! Udało się! Złapaliśmy naszą flagę trzy razy! <laughs> Świetna zabawa, prawda? Dzięki, Brownie. <laughs> Tak, okej. Zostało nam ostatnie, trzecie wyzwanie. I jest bardzo, bardzo trudne. Zwie się Wielkie Rycerskie Przebieranie i polega na tym, że trzeba włożyć strój rycerza w czasie poniżej dziesięciu sekund. Wow! Myślę, że tym razem nie będziesz mi potrzebny, Brownie. Pa, pa! Do zobaczenia w stajniach. Nie. <laughs> Dobra, chyba jestem gotów. Na mój znak zacznijcie liczyć. Trzy, dwa, już! Wow, ale superowa zbroja! Tak, udało się! Zaliczyłem trzy rycerskie wyzwania i będę pasowany na rycerza Blippiego. Woohoo! Cieszę się tak bardzo, że powinniśmy zatańczyć zwycięski taniec! Okej, no to już! Tak! <laughs> Ale super tańczycie! A teraz zostanę rycerzem. <laughs> O, hej, Sir Davidzie!
Nie tak szybko, Blippi. Musisz wykonać jeszcze dwa zadania.
O, jeszcze dwa zadania? Wcześniej ukończyliśmy trzy. Hmm, z tymi też sobie poradzimy. To jakie masz dla mnie zadania?
Cóż, musisz poznać kodeks rycerski.
Wow, wiecie co to kodeks rycerski? Ja też nie. E, Sir Davidzie, co to za kodeks?
Rycerz przysięga być dzielnym.
Okej, czyli musimy być naprawdę odważni.
Musi też mieć czyste serce.
Okej, no, czyli hmm, musimy być mili.
Ma być ostrzem dla bezbronnych i tarczą dla słabych.
Hmm, to oznacza, że musimy pomagać potrzebującym.
Jego usta nie znają kłamstwa.
Musimy mówić prawdę. <laughs> Łatwizna, damy radę.
A drugie zadanie?
Cóż, drugim zadaniem będzie rzut oszczepem.
Wow, to mi wygląda na jakieś bardzo trudne zadanie. Ale hej, mam przecież zbroję rycerską, więc myślę, że dam radę. Tak, dobra, zakładamy! Uff. No teraz już jestem gotowy, chodźcie! Wow, nie uwierzycie! Już za chwilę spotkam się z królową na ceremonii pasowania. <laughs> Tak! Dobrze, chodźmy!
Ja, Donia Maria Izabela, królowa tego zamku i całego królestwa, pasuję cię. Raz, dwa i trzy na rycerza królestwa.
<laughs> Tak! Udało się! Świetnie! Dziękuję, że pomogliście mi wykonać rycerskie wyzwania. Były naprawdę wymagające, ale razem daliśmy radę. <laughs> Wspaniale było poznać życie rycerzy, którzy żyli w jedenastym wieku, czyli bardzo, bardzo, bardzo dawno temu. I fajnie było się dowiedzieć, że byli nie tylko silni, ale również mili i że pomagali innym. <laughs> Cóż, to już koniec tego odcinka, ale jeśli chcecie zobaczyć ich więcej, wystarczy, że wyszukacie moje imię. Hej, przeliterujemy je razem? <laughs> Tak! B L I P P I. Blippi! Doskonale! <laughs> W sumie możecie mi mówić Sir Blippi. <laughs> Żartuję. No, to do następnego razu. Pa, pa!
Blippi, ze mną dowiesz się, świat ciekawy jest. Blippi, Blippi, zdobywaj wiedzę dziś i zawołaj z całych sił Blippi!